Naszego nieżyjącego już prezesa. Dziękuję Państwu bardzo. Biegajcie ostrożnie i szybko.
Dziękujemy panu wiceprezesowi. Szanowni Państwo, dwa okrążenia, trasa znana. Co mogę więcej powiedzieć? Życzę szczęścia, osiągnięcia zaplanowanych wyników, a starterem zawodów będzie pan Jerzy Rowaliński, wiceprezes głównego sponsora Basel Orle Polewki. Panie prezesie, oddaję wszystko w pana ręce. Uwaga! Jeszcze momencik, możemy startować? I brawo dla zawodników, ponad 300 uczestników biegu, Antek Iwińska, Dominika Polski, Samy Miałek, także na ekranie wśród Tomasz Markowski, szary maratończyk zwycięzcą. Brawo dla wszystkich zawodników, na ekranie widzę mocną ekipę. Zbigniew Jeziorski. I już kolejni zawodnicy, ci najmłodsi, przekroczyli linię startu. A ja już powolutku proszę zawodników Nordic Walking o gromadzenie się w okolicy startu. Tutaj nie ma rywalizacji sportowej, tylko wspólne przejście trasy. Nordic Walking, jedno okrążenie, ale tutaj także znani zawodnicy, medalistka Mistrzostw Polski w triatlonie Dorota Chmiel, złoty medal, srebrny, brązowy, wszystkie na koncie. Liderka Nordic Walking i triatlon tych dwóch konkurencji w Płocku. Czekamy jeszcze kilka minut, jeszcze chwilka, zgodnie z regulaminem 11:40 start biegu marszu Nordic Walking.